Poczekajcie.
324.
Wszystkie dwa włączę. Ciekawe, co się stanie.
Choć nie na pewno stało się w paczce. To zbiór przypadkowych symboli, znaków. Wygląd wygląda nocy. Skoro Babilon, który dnia padł tak naprawdę szukał skarbu króla Salomona.
Dobra.
Dopiero teraz wpadłem.
Okej. Elo. Nie wiem nawet sam, po co zdradzam wam jego nazwę.
Powiedział sobie Salomon
Koncentruje i do widzenia.
Zagina czas i przestrzeń. Gdyby klucz Salomona wpadł w złe ręce, koniec świata.
Okej, dobra. Go jeszcze nie ma. Mówił, że będzie za 40 minut. Ale nie powiem wam, skąd to wiem.
Na szczęście o tym nie da się.
Skoro jedna rundka się
Jego inny
sobie i się ukryć w krzakach.
Panie Salomona wyglądał
I nie cierpię lagów. No.
Dręczy mnie
Ucieczka! Nie.
Za 2 godziny
Się. Pozdro dla Elo. Znowu nie przerwa nagrywanie. Albo w innym kanale. Teraz to jest zamknięte, więc jakby coś
Albo umierać.
już.
Wiem, musimy, no. O, dobra, okej. Zaproszę go, spróbuję zaprosić. Czy on dołączy do mnie? Chyba raczej nie. Nie. No jadź. Jak jest pełna? A, dobra, teraz jest pełna. Dobra, może dołączę do boja.
Wcale nie oryginalne.
I zobaczę, w co on gra. Spróbuję dołączyć do Bad Boya.
Ruiny malowidł. Cholera.
Dobra, pozdrawiam tych, co będą ze mną grali. Jeśli nikt ze mną nie gra, to nigdy nie będę teraz chętny, żeby pisać zasubskrybencji nawet już. Bo już teraz wiedzą, jaki to jest kanał. Po prostu muszę ich mówić, muszę namówić innych youtuberów, żeby go dali albo coś. Albo chociaż nie, że mogłyby być jacyś pomocnicy albo coś, no nie wiem. Jedz go, jedz! Dawaj, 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 dawaj. Bad boy, zbieraj i uciekaj! No przyjać, no tak. Zapomniałam o Mortisie. Mortis jest nawet no to dobry. Tylko niech Bad Boy tego nie zabiera. Ale jak Bad Boy zabierze, to jest niemożliwe. Oni mają prawie taki sam deck jak tamten. Ciekawe, jak by się sobie poradził Rox. Dobrze.
Obrazowanie komputerowe, cyfrowe zdjęcia sprzęt pani.
Aha. O nie, jest, dobra. I mnie odrzucił. A Magis?
Czego szukacie, jeśli można spytać?
Magas?
Dowodów potwierdzających, że w obszarach rządziła sądy Starego Testamentu. Owszem. Myślałem, że panowała na obszarze
A Magas to sam nie wiem.
Udowodnię, że było inaczej. Masz to.
Rzymski przedsionek na południowym zachodzie. Coś niezwykłego.
Dobra, dobra. A może dołączy do mnie? Albo coś. O, dobra. Pozdrawiam Beni i Bartosza, dobra.
Dwie osoby w jednym dniu, co za przypadek. Skąd jesteś? Z Instytutu Geologicznego. Co tam znasz Johna Bindera? Co tam u niego? Świetne. Podchwytliwe pytanie. John Binder nie istnieje. Jest dyrektorem instytutu. Czyli dałeś ukraść mi badania.
Dobra, okej. Przywitam się.
Kto cię przysłał? Pierre Dubourg z Sorbony.
Dobra.
Tak. Powiedz Pierre'owi i jego klientom, żeby znaleźli swoje własne stanowiska.
Zobaczcie. Nie uleczam 8-bita. Napisz w komentarzu, wiecie, że jest mój kanał, to napiszcie w komentarzu, czy ten.
Słowa do ochrony. Który to?
Chyba powinniście wiedzieć, dlatego że jak ja sprawdzam, to mogę wejść. Zobaczmy. Napiszmy ty, o, my, e, k 332 i zobaczcie, już pokazał się kanał od razu. Jakby coś, nie zmuszam, żebyście dali łapki w górę, po prostu. Znaczy subskrypcji, po prostu tak. A jak dacie subskrypcję, to będzie fajnie. To ostatnia runda. Myślę, że chyba będziecie mnie słyszeć. Jakby coś chyba będzie znów takie logo jak zawsze, ale no. To dlatego, że nie znosi na inne rzeczy. Jakby było ten, to by łatwo. Jakby to była gra na poziomo, to by było fajniej. Dlatego, że byście mieli zwyczajny ekran. A teraz nie mać, no. No, i 8-bit na to słaby nawet. No i udowodniłem, że na tym trybie nie opłaca się grać 8-bitem ani Poco. Bo Poco po co, skoro każdy gra tylko Mortisem.
Ja mam Tarę zamiast tego, co Maciek ma, ale no. Mortis to jest lepszy od Tar nawet, bo on jest uciekającym, a Tara to jest słabiak. Widzicie? Zobaczcie, na przykład chce ktoś was uderzyć, tak jak ten bot może uderzać. To uciekasz sobie, uciekasz przed nim, dajesz leczenie sobie, dajesz znowu, jak no to on jest robot, i obijasz swoich i tak dalej, i tak dalej. To jest najlepsze narobienie Mortisa, no. Lepszy.
Zgoda, chociaż posiłek regeneracyjny zasadniczo to nie są kanapki z
Cry babies, cry babies, magic tears. I widać?
Wracamy więc na ulicę.
Dobra.
Policjant sobie musi jakoś poradzić,
Okej, kończymy. Jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. No i znowu polecam jakiś klub.
Zawsze może liczyć na
Polecam swój klub. Kozaki Brawla. Albo lokalnie zadymiarze Ems. A no tak, teraz już on nie jest najlepszy Ems, bo to dziewczyna. A gdzie? A Smiley gdzie jest? Niby. Smile, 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 smile.
Stan cheeseburgera z frytkami można sprawdzić w każdej chwili. Właściciel zestawu prowadzi.